Jak wypełnić podstawowe informacje na naszym nowym kanale na YouTube, jak dodać opis oraz linki do social mediów, czyli pierwszy krok w optymalizacji naszego nowego kanału. Tym właśnie zajmiemy się w dzisiejszym filmie. Cześć, z tej strony Edyta i witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie, tak jak przed momentem wspomniałam, zajmiemy się już powoli optymalizacją naszego kanału i właśnie dziś zajmiemy się opisem oraz linkami do pozostałych social mediów, jeśli takie posiadamy. Zobaczymy kilka popularnych kanałów, żeby sprawdzić, w jaki sposób oni ustawili ten opis, no bo w końcu mieliśmy się uczyć od najlepszych, a później jeszcze pokażę Wam, w jaki sposób właśnie podlinkować te dodatkowe social media typu Instagram czy TikTok. Tak więc zabieramy się do działania. A więc jesteśmy właśnie na naszym nowym kanale Jak zostać youtuberem i mamy tu takie dwa okienka: dostosuj kanał oraz zarządzaj filmami. I w dzisiejszym filmie zajmiemy się tym pierwszym przyciskiem dostosuj kanał. I przenosimy się na kartę dostosowywanie kanału, gdzie będziemy wypełniać podstawowe informacje o naszym kanale. I tu mamy na początek nazwa i opis kanału. W tym miejscu możemy zmienić nazwę kanału. Ja jednak pozostawię tą samą. Gdybyście jednak chcieli zmienić, to naciskacie ten mały ołóweczek i możecie wówczas edytować Waszą nazwę kanału. Możemy tu również dodać opis kanału. I teraz przeczytajmy. Opis. Opowiedz widzom o swoim kanale. Opis pojawi się między innymi w sekcji informacje na Twoim kanale i w wynikach wyszukiwania. Tak więc sam YouTube podpowiada nam, aby w opisie dodać kilka słów o sobie, jakiej tematyki mogą spodziewać się nasi widzowie, szczególnie gdy po raz pierwszy trafiają na nasz kanał i chcą dowiedzieć się o nas czegoś więcej. I ja w moim opisie zawarłam takie oto informacje. Hej, z tej strony Edyta, dzięki za odwiedzenie mojego kanału. Jak zostać youtuberem to otwarty projekt na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wspólnie tworzymy i rozwijamy swoje kanały na YouTubie. Uczymy się od najlepszych i wprowadzamy ich lekcje w życie. Celem tego kanału jest pomoc początkującym twórcom zamienić pomysł w akcję, wskoczyć na wyższy level i rozwinąć skrzydła na YouTubie. Nowy film w każdy wtorek, czwartek i sobotę. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, to naciśnij czerwony przycisk subskrybuj i bądź pierwszą osobą, która zaobserwuje ten kanał. Pozdrawiam, Edyta. I w tym momencie y, ta osoba, która wchodzi na mój kanał, wie, jak mam na imię, o czym będę nagrywać, kiedy publikuję, a także podziękowałam jej za to, że odwiedziła mój kanał. A na sam koniec warto również pozdrowić swoich widzów. A teraz zobaczmy, jakie opisy mają jedne z większych kanałów na YouTubie. Najpierw zobaczymy ten na rynku polskim i tu wybrałam sobie na początek Wersow. I teraz, żeby zobaczyć, jaki opis umieściła Wersow, wchodzimy w zakładkę informacje. To właśnie tu znajduje się nasz opis i jak widzimy, Weronika dodała tylko serduszko. Zobaczmy następny większy kanał, wybrałam Blowka. Blowek ma już troszkę więcej. Siemano ziomeczku, ja jestem Blow i lubię grać w gry i powodować uśmiech na twarzach moich widzów. Czyli możemy się domyślić, że będą tu filmy o grach, a także będą jakieś śmieszne filmy. A następnie ma dwa e-maile, biznesowy oraz P R do swojego menadżera. A teraz przejdziemy na taki rynek międzynarodowy i zobaczmy mister Beasta. I mister Beast ma całkiem rozbudowany opis. Ma oczywiście na początek zachętę do subskrypcji, a następnie ma swoje osiągnięcia. I na sam koniec kanał Think Media, który zajmuje się szeroko pojętym tematem tworzenia wideo. I właśnie od Think Media również będziemy się uczyć, będziemy analizować różne filmy na ich kanale, tak aby uczyć się jak najwięcej, jak najlepiej rozwinąć swój kanał. I zobaczmy, co ma Think Media w opisie. Ich opis jest dość rozbudowany. Na początek mamy Thanks for checking out Think Media on YouTube, czyli dziękuję, że odwiedziliśmy Think Media. Czyli mamy informacje o tym, czym się zajmują. Następnie mamy napisane, jaką mają misję, a poniżej są linki do kursów. I na samym końcu jeszcze mamy tutaj jedno zdanie na zakończenie, czyli Think Media ma dość rozbudowany opis, więc tyle byłoby w temacie opisu. Ja teraz sobie kliknę opublikuj i ten opis się zapisze. Scrollujemy dalej i mamy tu nasz adres kanału i poniżej mamy miejsce, gdzie możemy dodać linki, które pojawią się w tym miejscu, tu na górze. I teraz możemy kliknąć dodaj link. Tu nam y, pojawia się kolejny tytuł linku. Tu możemy na przykład napisać Insta i tu sobie wpisać na przykład instagram kropka com. Robię opublikuj, przechodzę na mój kanał, odświeżam i mamy tutaj ikonkę Instagrama. Tylko tytuł tego pierwszego linka na samej górze będzie się pojawiał na naszym banerze. Pozostałe napisy będą ukryte. Jeśli chcielibyście zmienić, aby na przykład ten opis Insta znalazł się na samej górze, to wystarczy chwycić te dwa paseczki i przesuwamy na górę. I tu poniżej mamy jeszcze do wyboru, ile linków chcemy, aby pojawiało się em, na naszym banerze. I jeśli w tym miejscu wybralibyśmy, aby nasze linki nie pojawiały się na banerze, to tak czy siak pojawią się one w opisie. I już ostatnią rzeczą, jaką mamy tu do wypełnienia, to informacje kontaktowe i tu możemy dodać nasz e-mail adres. Bardzo ważne, aby w tym miejscu pod żadnym warunkiem nie dodawać adresu e-mail, który jest połączony z naszym kanałem na YouTubie, ponieważ jest to najłatwiejszy sposób, aby stracić konto. Nie dzielimy się naszym adresem e-mail, trzymamy go w sekrecie, tak samo jak hasło. Natomiast tu dodajemy e-mail, który chcemy, aby był publiczny, jeśli ktoś chciałby się z nami skontaktować. Więc już wypełniliśmy tak naprawdę wszystkie informacje, które są w tej zakładce podstawowe informacje. Tak więc kolejny krok za nami. Mamy uzupełnione podstawowe informacje, a w następnym filmie pokażę Wam zakładkę Układ. Będziemy tworzyć, edytować playlisty, a także dodawać zwiastun kanału. A w dzisiejszym filmie to już tyle. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem.